Dzień dobry, piękny poniedziałek. Dzisiaj z okrutnym opóźnieniem, ponieważ zaspałam. Po prostu zaspałam, obudziłam się przed chwilą. Nie usłyszałam budzika. Być może dlatego też, że przyjaciele mm, zrobili mi niespodziankę i napisali do mnie: co robisz wieczorem, bo będziemy w twoich okolicach. I przyjechali z Francji. <laughs> Więc trochę posiedzieliśmy. Tak czy inaczej, dzisiaj będzie mimo wszystko krótki live, bo no bo tak, a mimo opóźnienia, a sponsorem dzisiejszego odcinka jest łagodny peeling enzymatyczny do twarzy, który nie dość, że fajnie pachnie, jak wszystko nasze, to faktycznie robienie regularnie peelingu jest niezwykle istotną rzeczą ze względu na kondycję twarzy. Nie, nie robi się go codziennie, ale tak dwa, trzy razy w tygodniu w zależności od osoby i od stanu jej cery, to ja zauważyłam, że bardzo, ale to bardzo wpływa na jakość na cery. Więc dzisiaj sponsorem jest um, peeling do twarzy. Jak chcesz go zamówić, to odezwij się do osoby, która zaprosiła Cię do tej grupy albo do mnie. Jak ja Cię zaprosiłam, to Ci opowiemy co i jak. Cześć Misia! Rozumiem, że słychać, widać, to przechodzimy do tematu, czyli dzisiaj właśnie w takich żołnierskich, w żołnierskim skrócie w związku z opóźnieniem o podejmowaniu decyzji. Są takie badania, które mówią o tym, że w momencie, w którym mamy niepodjętą decyzję i cały czas o niej myślimy, to to bardzo obciąża, hej, hej Weronika, bardzo obciąża nasz organizm, to znaczy bardzo obciąża naszą psychikę, to znaczy wpływa bardzo negatywnie na, na nasz, na, na nasz umysł, na, naszą, na nasz organizm, na, na nasze jestestwo. I faktycznie jest tak, że ja to bardzo wiele razy w, w biznesie obserwuję, że w momencie, w którym ktoś tak coś do czegoś się zbiera, że coś by chciał zrobić, ale nie robi, że tak już niby, ale za chwilę, no to tak naprawdę siedzi i myśli, siedzi i myśli, siedzi i myśli. I to wcale dobrze nie, a nie, nie wpływa na efektywność wykorzystania czasu, na, na wszystko, co się dzieje wokół tego. Natomiast, hej, hej Marianna, natomiast mm, problemem czy powodem, dla których część osób podejmuje długo decyzję, jest obawa przed konsekwencjami, czy obawa przed tym, że podejmie się decyzję złą. I fakt jest taki, że my nigdy nie wiemy, jaką decyzję podejmujemy, czy ona będzie dobra, czy zła, bo nigdy nie wiemy, co ona ostatecznie nam przyniesie i pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, dlatego że no to jest życie, no, pewne rzeczy są po prostu zagadką, czyli są rzeczy, które możemy przewidzieć, są rzeczy, które nie możemy przewidzieć. Jeżeli wyjdę na, na ulicę prosto pod samochód, to z dużym prawdopodobieństwem on mnie potrąci. No, czyli takie rzeczy jestem w stanie przewidzieć. Jeżeli teraz bym stanęła na brzegach tarasu i zrobiła krok do przodu, to na sto procent bym spadła. Czyli są pewne rzeczy, które możemy w życiu przewidzieć bardzo łatwo, ale są pewne rzeczy, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czyli czy jak wybiorę tą pracę, a nie inną, to czy to będzie dobry pomysł, czy jak wybiorę tego mężczyznę, a nie innego, czy jak wybiorę mm, a, taką drogę, taką ścieżkę, takie studia, takie coś, my tego nigdy do końca nie wiemy. Więc mimo tych niewiadomych trzeba zaakceptować fakt, czyli ten prosty algorytm na na, na podejmowanie decyzji, i teraz uwaga, będzie ten algorytm, to jest prost, po prostu zastanawianie się, czyli oddzielenie tego, na co mam wpływ, od tego, na co nie mam wpływu, to jest pierwsza rzecz i później zadawanie sobie po prostu właściwych pytań. Ja już kiedyś robiłam o tym live'a i wiele razy to powtarzam i zawsze będę to powtarzała, że nasze życie jest determinowane pytaniami, jakie sobie zadajemy, odpowiedziami, jakie sobie oddajemy również, natomiast zdecydowanie i w największym stopniu pytaniami, jakie sobie zadajemy, bo trudno jest dostać dobrą odpowiedź, jeżeli się zadaje złe pytanie, nie? Czyli trudno jest wycisnąć sok z, z jabłek, jeżeli ściska się pomarańcze, nie? No to na takiej zasadzie. I teraz w momencie, w którym masz jakąś decyzję do podjęcia, no to odpowiedz sobie na pytanie, czy to prowadzi, pierwsze pytanie, jakie można sobie zadać, zadać to jest, czy to prowadzi mnie do celu, czyli do takiego życia, do takiego rozwiązania, do tego, co jest dla mnie ważne. No i tu masz odpowiedź tak albo nie. Jeżeli tak, no to po prostu to rób. Jeżeli nie, no to po prostu tego nie rób. To jest jeden z prostych algorytmów, czyli pytań, jakie można sobie zadać. Inne pytania można sobie zadać na poziomie tego, czyli co się wydarzy, jak to zrobię, albo co się wydarzy, jak tego nie zrobię. Takie pytania dobrze jest sobie zadawać w kombo, nie pojedynczych, co się wydarzy, jak to zrobię, tylko zadawać sobie zawsze też to, to, które jest naprzeciwko, nie? Czyli to w opozycji. Czyli co się wydarzy, jak to zrobię, ale też co się wydarzy, jak tego nie zrobię. Obie formy sobie zadawać, nie? Bo wtedy rysuje nam się obraz tego plusów i minusów, nie? I to jest to, co też często mówię, że my bardzo często, bardzo wiele osób, szczególnie w Polsce, jest na od, a nie na do. Czyli bardziej motywuje do realizacji obraz tego, co się złego może wydarzyć, niż tego, co jest złego. Bardziej motywuje strata niż zysk. Czyli to, co może się złego wydarzyć, może być większą mobilizacją do podjęcia decyzji niż to, co się wydarzyć może dobrego. Co oznacza, że znajdź swoją te mobilizatory. Jak masz trudną decyzję do podjęcia, to, to zadawaj sobie takie pytanie właśnie na zasadzie, co się wydarzy, jak tego nie podejmę i co wtedy, i co wtedy, i co wtedy. I to możesz sobie po, po ten pogłębiać. A w drugą stronę, cześć, cześć Asiu, a w drugą stronę to co się wydarzy, jak to zrobię i co wtedy, i co wtedy, i co wtedy. Natomiast to i co wtedy, i co wtedy, to bardzo często też można sobie zastąpić moim słynnym no i, bo mm, jak zadamy sobie pytanie też o zagrożenie na przykład, nie? A co się złego może wydarzyć, jak to zrobię, co się dobrego może wydarzyć, czyli my tych pytań możemy mnożyć w, w znowu, natomiast jak robimy sobie listę takich rzeczy, co złego i ktoś na przykład tak jak w moim biznesie by powiedział, bo ludzie mnie skrytykują, no to ja zadaję moje słynne no i, no i, no i co się wtedy wydarzy? No i cię skrytykują i co z tego?
I co z tego? I wtedy sobie zadawaj też takie pytania, czyli jak będziesz zadawać sobie pytanie i co takiego się wydarzy, i co, i no i, to wtedy nagle zobaczysz, że nie taki diabeł straszny. Absolutnie nic takiego się strasznego nie dzieje, bo my nieraz sami sobie tak kotwiczymy na pewne rzeczy i a jesteśmy właśnie, płyniemy jakby na statku, ale z, z, wyobraź sobie właśnie, że jesteś na jachcie, że ty jesteś pięknym jachtem, na takim, takim dokładnie jak chcesz, takiej wielkości i w ogóle, ale zarzucasz sobie kotwicę i niby płyniesz do przodu, ale tak naprawdę jesteś na tej kotwicy i ona cię spowalnia bardzo mocno, a jedną właśnie z tych kotwic mogą być twoje niepodjęte decyzje. Więc mm, kiedyś to ktoś nawet policzył i że dobry, dobra osoba, która dobrze podejmuje decyzje, to ma i tak skuteczność na poziomie sportowca. Sportowiec ma skuteczność na poziomie taki wybitny sportowiec w okolicach czterdziestu procent, o ile dobrze pamiętam, trzydziestu ośmiu jakoś tak, skuteczności rzutów, strzałów i tak dalej. Normalnie koło trzydziestu to już tak jest dobrze, czyli trzeba przyjąć założenie, że ileś naszych decyzji będzie złych. Natomiast ja wychodzę też z założenia, że nawet te złe decyzje na poziomie, czyli że ostatecznie coś na przykład się wydarzyło inaczej niż byśmy chcieli, to niekoniecznie jest zła decyzja, to jest lekcja, to może być lekcja, o ile pojmie, podejmiesz, wyciągniesz z tej lekcji jakieś lekcje, tak? Czyli o ile coś w niej zobaczysz, o ile coś ci to da, o ile coś cię to mm, po prostu mm, nauczy. Więc podsumowując, bo dzisiaj tak bardzo krótko muszę zrobić, ja zawsze robię obiad Iwo do szkoły a z samego rana, do termosu, bo powiedział, że robię lepsze niż, niż można kupić. No a poza tym takie, wiecie, z jednego gara u nich gotowanie za pięć pięćdziesiąt, pięć euro pięćdziesiąt. To ja faktycznie robię lepsze. I więc będę musiała kończyć, bo później nie zdążę. <laughs> Natomiast to, co dzisiaj może z dzisiejszego live'a dla siebie zabrać, to po pierwsze pamiętaj o tym właśnie, że mm, naprawdę lepiej jest podjąć jakąkolwiek decyzję niż żadną. Bo jakakolwiek decyzja to będzie cię prowadziła w coś, a nie będziesz dryfować. Jak masz niepodjęte decyzje, to dryfujesz. To jesteś po prostu, wyobraź sobie, jak taki właśnie ja, który w ogóle nie ma rozłożonych żagli, tylko tak sobie dryfuje. I tak, gdzie mu zawieje, no to go tak trochę przesunie, tu przesunie, ale generalnie stoi w miejscu. Po drugie, nigdy nie wiesz, czy będzie dobra, czy niedobra. Trzeba się z tym mierzyć i wyciągać wnioski absolutnie ze wszystkiego, co, co się dzieje w swoim życiu, co się, co się da wyciągnąć. Po trzecie, zadawaj sobie mądre pytania. Zadawaj sobie pytania, które mają ci dać odpowiedzi i zawsze, jeżeli chodzi o decyzję, to, to takim uniwersalnym bardzo pytaniem, co się wydarzy, jak to zrobię, ale co się wydarzy też, czego gdy tego nie zrobię. A jak już będziesz wiedziała na podstawie, będziesz wiedział na podstawie tego, co chcesz zrobić, to nie, to bardzo dobrym pytaniem na ciąg dalszy jest to, jaki jest następny krok.
Bo jeżeli to jest coś dużego do przed tobą do zrobienia, to ty nie musisz od razu robić planu na całe duże i na wszystko. Zadaj sobie najprostsze pytanie, jaki jest następny krok? I zrób następny krok. A potem, jak go zrobisz, zrób sobie kolejny raz pytanie, to jaki jest następny krok? I znowu zrób tylko następny krok. My nieraz byśmy chcieli, myślimy o tym, co jest tam daleko, daleko i to nas bardzo nam ciąży, to nas hamuje, to nas e, paraliżuje. A jak zadajemy sobie pytanie, jaki jest następny krok i robimy tymi małymi, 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 to wtedy zupełnie inaczej to funkcjonuje. Ściskam, pozdrawiam, fantastycznego tygodnia dla, dla wszystkich życzę i mm, dziękuję, że jesteś na żywo, dziękuję, jak jesteś z odtworzenia, dziękuję oczywiście za wszystkie polubienia a postów, komentarzy pod postami, bo one zwiększają zasięgi, za wszystkie po zaproszenia do polubienia tego fanpage'a i zaproszenia do polubienia YouTube'a, jeżeli oglądasz to na YouTubie. I oczywiście za chwileczkę też opublikuję post na dzisiejszą, a na dzisiejsze oznaczenie się w moje dziesięć minut na. Kto nie wie, o co chodzi, niech zobaczy piątkowego live'a i od piątku można dołączyć w każdym momencie z dzisiejszym dniem. Nie można od początku, nie trzeba od początku, tylko od dzisiejszego dnia dołączyć i mobilizujemy się w ten sposób na krótkie dziesięć minut na coś, co zmieni Twoje życie, czyli mikrozmiany, maxi efekty, bo to wpływa bardzo, ale to bardzo i dzięki temu właśnie jesteśmy bardziej cudowności. Dzięki, Weronika, wspaniałości.